Drodzy Państwo, tysiąc sto złotych po raz pierwszy, tysiąc sto złotych po raz drugi. Będę bardzo czekał długo, zanim powiem tysiąc sto złotych po raz trzeci. tysiąc dwieście pan Klaudiusz, tysiąc dwieście po raz pierwszy, tysiąc trzysta. Mam nadzieję, że ta licytacja będzie przeprowadzona naprawdę szybko. tysiąc trzysta po raz pierwszy, tysiąc trzysta po raz drugi, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset, tysiąc pięćset po raz pierwszy, tysiąc sześćset, tysiąc sześćset po raz pierwszy, tysiąc sześćset po raz drugi, tysiąc siedemset, tysiąc osiemset, tysiąc osiemset, nie wiedziałem, że tak łatwo pójdzie, mam nadzieję, że będę tak mógł mówić do pięciu tysięcy. tysiąc osiemset złotych, tak? tysiąc osiemset złotych po raz pierwszy, tysiąc osiemset złotych po raz... tysiąc dziewięćset złotych. tysiąc dziewięćset, dwa tysiące. Panowie się, panowie chyba chcą bardzo ten obraz mieć. Ja nie wiem, czy panowie mają kolekcję obrazów Józefa Panfila u siebie w swojej prywatnej kolekcji. Mam nadzieję, że, że ta kolekcja wzbogaci się o kolejny, o kolejny obraz Józefa Panfila. Dwa tysiące, tak? Pan Klaudiusz, dwa tysiące sto. dwa tysiące sto po raz pierwszy, dwa tysiące, dwa tysiące dwieście. dwa tysiące dwieście po raz pierwszy. Proszę pana, ja bym prosił, żeby pan się tam ożywił, bo pan licytował do pewnego momentu. Pan mówi, że nie, ale, ale zaraz zobaczymy. Czyli dwa tysiące dwieście po raz pierwszy, dwa tysiące, dwa tysiące dwieście po raz drugi i dwa tysiące trzysta. dwa tysiące trzysta po raz pierwszy, dwa tysiące trzysta, dwa tysiące czterysta. dwa tysiące czterysta po raz pierwszy, dwa tysiące pięćset złotych. Drodzy Państwo, dwa tysiące pięćset złotych to jest naprawdę bardzo, bardzo pokaźna kwota. Ja bym prosił wszystkich Państwa o brawa dla tego pana. Ja nie wiem, czy on kupuje dla siebie, czy on kupuje dla żony, czy może po prostu bardzo kocha teściową i kupuje ten obraz dla niej. Takie przypadki, drodzy Państwo, też się zdarzają. Więc dwa tysiące pięćset po raz pierwszy, dwa tysiące pięćset po raz drugi i dwa tysiące pięćset, mam nadzieję, że to nie jest ostateczna cena. dwa tysiące sześćset złotych, tak? dwa tysiące sześćset, brawa dla pana, drodzy Państwo. Brawa, serdecznie dziękuję. dwa tysiące sześćset po raz pierwszy, dwa tysiące sześćset po raz drugi i dwa tysiące... Drodzy Państwo, żebym nie skończył na dwa tysiące sześćset. Eee, pamiętajmy, drodzy Państwo, to nie jest tylko i wyłącznie wartość obrazu, to jest również, to jest również, drodzy Państwo, obraz Waszej szczerości i dobroci na ten szczytny cel, który mamy przed sobą. To jest, drodzy Państwo, to są pieniądze na, na to, co najcenniejsze, czyli na ratowanie życia. dwa tysiące sześćset po raz pierwszy, dwa tysiące sześćset po raz drugi i dwa tysiące. Czy pan nie może podbić chociaż o sto złotych własnej ceny? Bardzo panu dziękuję. dwa tysiące siedemset po raz pierwszy, dwa tysiące siedemset po raz drugi i dwa tysiące siedemset, drodzy Państwo, po raz trzeci. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Zapraszam pana tutaj na scenę.
Ja, drodzy Państwo, niestety mam e, unieruchomioną jedną prawą rękę, bo bym klaskał tak jak Piotrek Goliat, kiedy siedział przy organach. Niestety nie mogę. E, bardzo proszę o przedstawienie się i powiedzenie nam kilku słów może o sobie. Rozumiem. Rozumiem, drodzy Państwo, w takim razie Pan poprosił, że zostanie osobą anonimową, ale ja jeszcze bardzo, bardzo serdecznie swoją prawą, chorą ręką Panu pogratuluję. Dziękuję bardzo. Proszę w takim razie, obraz jest dla Pana. Szczęście całe, że nie musiałem prosić Państwa o kolejne brawa. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.